Bo oto w tych trudnych czasach dla ojczyzny przybywają do niego przedstawiciele katolików świeckich, którzy tutaj 8 maja modlili się za Karola Nawrockiego, kandydata na prezydenta. Pozwólcie, że przypomnę teraz słowa, jakie wtedy do nich powiedziałem, bo one są bardzo ważne. Wielką nadzieją dla Polski stajecie się teraz wy, zgromadzeni na Bobolówce. Być może, że święty Andrzej szuka już ludzi, którymi się posłuży w przyszłości dla dobra Polski. To, co dziś się dzieje na Bobolówce, jest czymś wyjątkowym w dziejach Polski. Świeccy katolicy w Polsce biorą sprawy wyborów w swe ręce. I być może dlatego w tych dniach zły tak szaleje, bo czuje swoją porażkę. Jako kustosz tego miejsca proszę was, bądźcie wierni temu, czego żeście się tu zobowiązali.